Ze wsadami na konkursach wsadów NBA jest trochę jak z prostytutkami. Są lepsze, są gorsze, chociaż w sumie nie wiem, bo nigdy nie korzystałem. Dzień dobry, z tej strony Hadzbe i dzisiaj mam dla Was wszystkie, ale to wszystkie wsady za 50 punktów w historii NBA od 84 roku do 2024. I nie zdziwcie się, że ten materiał będzie troszkę pauzowany. Dlaczego? Bo przy niektórych wsadach będę chciał się zatrzymać, powiedzieć parę słów, co mi w tym wsadzie się podoba, co nie podoba, co jest chujowe, co jest niechujowe, co jest złe, co jest do poprawy, żebyście mogli pisać w komentarzach, że o, Hadzbe hejter i hejtuje wszystkich. A nie, a ja mówię tutaj swoje zdanie właśnie po to, żebyście zastanowili się chwilę nad danym wsadem i pomyśleli i powiedzieli tak: może on ma kurwa jednak rację. Ale żeby nie przedłużać, oczywiście jeśli chcecie skakać wyżej, zapraszam na hadzbe.pl, czyli moją stronę internetową, gdzie zajmuję się trenowaniem ludzi chcącymi wyżej skakać i nie tylko. No i oczywiście zostawcie komentarz i zostawcie łapę w górę. Dzisiaj też oczywiście trenuję za 2 godzinki, więc nagram również dla Was materiał treningowy, na którym zobaczycie, jak wygląda obecnie mój trening wyskoku. I na sam początek bardzo ikoniczny wsad Jordana, 88 rok, czyli z osobistego. No wiadomo, sylwetka w locie nie do podrobienia. Tutaj zrobiłem stop klatkę dla Was. To zdjęcie, jak piszecie sobie Michael Jordan free throw line dunk na Google Grafika, no to będzie Wam się bardzo często pojawiać. Wykonanie świetne, bardzo ikoniczny wsad. Mac McClung. No i tutaj, drodzy Państwo, na początek przeskoczenie Shaqa, ale jest to T-double up. Przepotężny push-off. I dla mnie osobiście nie jest to wsad na 50. Ja wiem, że przeskoczenie Shaqa, ok, bo jest wysoki, ale mamy tutaj pchanie, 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 pchanie i dopiero zmiana kierunku. Nie był to jeden z najlepszych T-double upów, jakie widziałem w życiu i pomimo tego, że Shaq jest ogólnie rosłym, bardzo zabawowym gościem sprzedającym tanie, super zabawowe buty, to jednak nie jest to wsad na 50. I kolejny wsad od McClunga, który jest również T-double upem, ale z dołączoną taką kolejną półpompką. Ale zobaczcie, fajnie nam tutaj pokazuje to na tym klipie, jak z jednego push-offa można tworzyć różne wsady. On oczywiście mógł to skończyć jedną ręką, dwoma i tak dalej, ale mamy tutaj push-off, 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 push-off I dopiero teraz pierwsza półpompka i druga półpompka. Ciekawy wsad oczywiście, ale czy dałbym 50? Myślę chyba, że tylko ze względu tego, że są dwa takie ruchy, jednak tego punkcika bym tutaj odjął właśnie za tego odpycha. Vince Carter, 2000 rok, zaraz mi tu powiedzą, że walę sobie konia do tego wsadu. Tak, walę sobie konia do tego wsadu, bo to jest najlepiej wykonany wsad w historii konkursów NBA. Pierwsza próba, płynność na biegu, koziołek, prosta ręka, wysokość, siła, moc, reakcja publiki, wszystko tutaj się zgadzało. Nie ma tutaj rzeczy, którą bym mógł poprawić przy tym wsadzie. Jest perfekto. 2016 rok. Aaron Gordon pod dupą, tyłem nad maskotką. Jeden z najlepszych wsadów również w historii NBA pod względem takim technicznym. No nie dość, że chłop zrobił to jako pierwszy ever w konkursie. Nie dość, że miał łeb na obręczy. Nie dość, że zrobił to w obłędnie dobrym stylu na jego gabarytu, to wykończył to praktycznie rewersem. Kosmos, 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 50 oczywiście. Spadł łeb od parkietu, odbicie do tablicy i jedną ręką. W dzisiejszych czasach pewnie może by to była jakaś siódemeczka, ale na tamte czasy gość jego postury właściwie za każdy wsad mógł dostać dziesiątkę. Czy dałbym dziesiątkę? Pewnie nie, jakbym zobaczył na żywo, to bym się zesrał pod nogą od tablicy po podaniu od Macmilliana Chucka z TFB. Dziesiątka, nigdy wcześniej niewidziany wsad, naprawdę przeobłędnie trudna paka, ale pokazująca też, jak bardzo duży zasięg ręki ma Derrick Jones Jr., bo nie ma tutaj nie wiadomo jakiego skoku głową nad obręcz, nie ma tutaj jakiejś super wysokości, gdy kończy ten wsad, ale jednak poziom tego wsadu to jest top of the top, dziesiątka jak nic i ten konkurs wsadów był ogólnie niesamowity, ale przez to, że on powtórzył kilka swoich wsadów, ja bym dał zwycięstwo Gordonowi. Ikona, ikoniczny wsad. Jay Rich, 2003 rok, czyli od zewnętrznej strony, przepraszam, od zewnętrznej strony czy od wewnętrznej? Od zewnętrznej, dobrze pamiętałem, do lewej ręki, jego słabszej ręki, z narzutu tyłem. Świetnie wykonany, reakcja publiki masakryczna, wszyscy się tam zesrali. No i tak zaczęli nazywać ten wsad Jay Richem, gdzie, jak wiadomo, Woolrich robił jako pierwszy, tylko z jednej nogi od zewnętrznej strony. Tego gościa znacie? Ewing, żartuję, oczywiście doktor J z osobistego, pierwszy wsad ever z osobistego, akurat nie ten, bo pierwszy wsad ogólnie należy do niego, jeszcze w konkursie tym Aba, Baba, Sraba, I tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, pierwszy konkurs wsadów. 50, tak, wtedy to był szczyt marzeń wsad z osobistego, więc dawali za to 50. No i spójrzmy, Hamidou Diallo, no ile dobrze pamiętam, tak jest. No ja wiem. I teraz możemy tutaj sobie gdybać. Mamy znów Shaqa i znów push-off, ale mamy łokcia nad Shaqiem. No i odepnął się tutaj oczywiście lewą ręką, co mi się, można powiedzieć, nie podoba, bo to jest push-off. Miał zapasów chuj, czysto wsadził ten łokieć i szczerze, ale tak szczerze, no lepsza paka niż tamta była chociażby na 50 oceniona McClunga. I można by dać tutaj 50 za to, w zależności od tego, co się działo na konkursie. Również piękny wsad, jeden z pierwszych wsadów takich, które się pojawiły po odbiciu od tyłu deski, gdzie w pierwszej próbie przyjebał sobie głową w tablicę. Andre był świetnym dunkerem, zarówno meczowym, jak i konkursowym, ale niestety brakuje mu tego zwycięstwa. I to urywa cycę. 2020 rok, według mnie najtrudniejszy wsad, jaki się pojawił na konkursie wsadów NBA. Scoop od boku deski, ogólnie scoop robiony przez Aarona Gordona jest sam w sobie już bardzo ciężki, ale robiony od boku deski, gdzie piłka ucieka od ciebie, musisz ją skleić na takim stylu, takim zasięgu. Nie mam po prostu pytań. Top, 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 światowy top. Nikt na konkursie teraz żadnym fibowskim, chujowskim nie jest w stanie tego zrobić. Terence Stansbury, Statue of Liberty 360. Bardzo fajna paka. Czy na 50? No myślę, że nie, ale musiałbym sobie przypomnieć konkurs, żeby to zweryfikować. Pod nogą od tablicy. Szczerze, nikt nawet wtedy nie myślał, że to jest możliwe, ale Jason Richardson to był Jason Richardson. Niesamowicie to zrobił. Strasznie szybko przełożył. Miał świetny styl w powietrzu. Patrzcie, prawie z przerywanej linii, z naskoku lewa, prawa, tego gorszego do przekładania piłki pod nogą. Rewelacja. Wsad na 50 jak najbardziej. Larry Nance Jr. Nie. 2018 rok to nie jest wsad na 50. Choćbyś pokazywał 50 razy do kamery, że dwa razy odbiłeś, to niestety nie, bo to wygląda jak gówno w porównaniu do wsadu Dwighta Howarda. Nie oszukujmy się, to jest totalnie inna liga. Dwight Howard zrobił to 10 razy lepiej. Jordan z windmillem. No wiadomo, można by się przypierdolić, że ręka, że coś tam, ale sylwetka w locie, jak on się położył, jak on się składał, jak te nogi, każda niezależnie pracowała, to wszystko było takie gibkie. Czy to mogło być 50? Szczerze, Na tamte czasy może i mogło być. No mogło być, na tamte czasy mogło być 50, okej. Zach LaVine 2016. Po tym wsadzie powinien przegrać konkurs wsadów. Ja wiem, że tam wszyscy wylecieli mu gratulować i tak dalej, ale to nie było z osobistego. To było z daleka, z dystansu, ale z osobistym to nie ma nic wspólnego. Nie powinno być tutaj więcej punktów niż u Aarona Gordona i to powinien być pierwszy wygrany konkurs Aarona Gordona. Dominique Wilkins, specyficzny wsad, gdzie generalnie srał w powietrzu. No, brzydko mówiąc, przepraszam was za takie słownictwo, ale chłop se siadł na kiblu z głową na obręczy. No, bardzo, bardzo ciekawy wsad. Na żywo pewnie jeszcze jak dźwięk obręczy doszedł, no to musiał urywać jaja. W dzisiejszych czasach, no pewnie nie, ale spójrzmy. Derrick Jones Jr., 2020 rok, nie rok, Jezu. 360 reverse pod nogą, nazywali to tornado, jak Dennis Smith robił. Zajebista paka i on zrobił to z bardzo dużym luzem. Ale czy na 50? Tym bardziej, że go widzieliśmy ten wsad już kilka razy. No, to już wy mi musicie powiedzieć. Ceballos! Blindfold dunk, czyli zasłonięte oczy. Osobiście dla mnie nie, to nie jest 50. Ja chciałbym ocenić wsad, nie wcisk dwoma rękami i z pampersem na głowie. Może sobie nawet ubrać, nie wiem co chce, ale zdecydowanie nie była to 50. Pod nogą od Tracy'ego McGrady'ego do Vince'a Cartera jak najbardziej. Nikt wcześniej takiego wsadu nie widział w konkursie NBA. Z dwóch nóg i z beja odbitego jeszcze od partnera. No nie, no po prostu to musiała być 50. W dzisiejszych czasach pewnie by nie dostał 50, ale na tamte czasy konkurs wsadów z Vince'em Carterem to było takie jakby kurwa nagle wypadł gość na konkurs wsadów i zrobił 750 pod nogą. Dennis Smith Jr., klasyczny tomahawk, jedną ręką nad J. Cole'em, o ile dobrze pamiętam. No i spoko, fajna sylwetka w locie. Naprawdę bardzo mocno zajebał. Patrzcie, jak ta piłka szybciej uderzyła parkiet, niż on wylądował. Wsad prosty, ale mógł być na 50, mógł się tam ludziom podobać. Jedno z najlepszych pod nogą ever w konkursach NBA. Ja wiem, były bardziej skomplikowane, były z obrotami, ale dystans i ta sylwetka, ten styl i ta moc idealnie wykonane pod nogą z kozła. Definicja. Jeszcze to jego pod nogą, zobaczcie sobie, jak on, o kurwa, żem przewinął. Co ja żem narobił, ludzie? Spokojnie, będzie dobrze. Patrzcie sobie, jak on wcześniej tą piłkę wyciągnął do góry. Miał ją nad twarzą, nad głową, dlatego ten ruch wygląda tak zajebiście obszernie. On ściągał to prawie z siatki. Rewelacyjna paka od Masona i uwielbiam tego BTL-a. Co mamy dalej, co mamy dalej, a w międzyczasie kielicha nalej. Widzicie, zajebiście rymuje, jestem świetnym raperem. 86 rok, spadłem Po prostu tyłem z narzutu. No nie, dla mnie to nie jest paka na dziesiątki, aczkolwiek paki z narzutu jeszcze przy tym wzroście i w tamtych czasach, no mogło być to coś niesamowitego. Pat Connaughton. Nie, dramatycznie. Dla mnie bardzo ociężały, bardzo ciężki do oglądania wsad. Pierwsza rzecz, push-off, mocny push-off, klepnięcie tablicy i wsad dwoma rękami. No bardzo mało zapasu, mało stylu, odpych. No i poza tym będziemy widzieć tu reversa od McClunga. To był ciekawy wsad. 2005 rok, Stoudemire od Nasha, główka 360, ale już z główki. W ogóle na ten wsad na 50 naprawdę wiele rzeczy się składało, ale naprawdę, czy to nie jest entertaining? Czy to nie jest po prostu efektowne? No jest, nie oszukujmy się. I fajnie wykonane. Dwight Howard. Ha, zaraz coś tu będzie. Panie, to nie jest wsad. Jak nie wsad? Wsad jak chuj. Power layup trochę? No dobra, ale nie no, kosmos. Dwight na swoje gabaryty miał tutaj niesamowitą sylwetkę w locie. Naprawdę. Nie dość, że się wybił obłędnie daleko, to patrzcie na to. No coś pięknego. Naprawdę Dwight był obłędnym dunkerem na swoje gabaryty. Windmill od Wilkinsa. A, można powiedzieć, to tylko windmill, ale ogólnie przy naskoku lewa-prawa nabiega z chujowszej strony. Troszkę nieczysto weszło, ale pierdolnięcie musiało być tam na żywo. No i o tym wsadzie wspominałem. Ten sam wsad, który widzieliśmy u Derricka Jonesa Juniora w 2020 roku, a tu widzieliśmy 2 lata wcześniej od Dennisa Smitha Juniora, który jeszcze wcześniej robił w konkursie ten wsad. Więc no tu można sobie gdybać, czy ten drugi u Jonesa Juniora powinien być na 50. A tutaj tak zwane 540 czy 360 reverse od McClunga zajebiście wykonał. Naprawdę bardzo dobrze ze ściągnięciem do bioderka. Czy to było 540? Są osoby, które robią oczywiście lepiej, ale świetnie. Nie było wcześniej tego wsadu w NBA, 50 może być. Skorpion od Aarona Gordona. No byłoby lepiej tu oczywiście, gdyby się nie patrzył na tą piłkę i zrobił takiego kondona, jak ja zrobiłem w 2014 roku w Turku, co nie zmienia wsadu, że tego konkursu Aaron Gordon robił paki, których wcześniej nie widzieliśmy. Bardzo fajny wsad od Nate'a Robinsona, jeden z niewielu wsadów naprawdę od Nate'a, gdzie można powiedzieć, o, on w tym konkursie zasłużył na zwycięstwo. Spadł web. No i patrzcie, latał naprawdę stylowo, miękko, bez jakiegoś wieszania się na obręczy, stopy koło uszu. No i chyba już kolejny wsad Jordana. No ile tu tego będzie? Było 8,5, 8, 8, no dużo, dużo, dużo. Ten nie jest taki ikoniczny jak tamten według mnie, bo tu nie było takiej pięknej sylwetki w locie. Co nie zmienia faktu, że złoto się świeci na szyi, na plecach jest Jordan, no to jak miał nie dostać 50? W dzisiejszych czasach pewnie nie. Jeden z trudniejszych wsadów i ludzie nie pojmują, że chyba tylko on na świecie był w stanie wykonać ten wsad. JaVale McGee. Dwa kosze, dwie piłki. Nie mamy żadnego nawet punktu odniesienia, żeby sobie wyobrazić, jak to jest trudne. Ja bym tego nie zrobił, bo bym nawet nie sięgnął dwóch obręczy. Idziemy dalej. Tutaj świetne czasy, jak oczywiście Team Flight Brothers zaczęło pomagać gościom w NBA robić wsady. Glenn Robinson Junior z pięknym push-offem nad dwoma osobami, co nie zmienia faktu, że no, był wysoko. Zach LaVine, ja bym nie dał oczywiście 50. Zach LaVine Space Jam, czyli reverse, taka 180, chociaż nie było tu nawet obrotu, kończony z drugiej strony pod nogą z narzutu. Pięknie, naprawdę pięknie, płynnie, stylowo, wysoko. Wszystko się tu zgadzało. Ja pierdolę, LaVine to przekot. Za plecami. Wykonane również obłędnie na niesamowitej piździe i zasięgu. Jak on się wznosił, to już piłka szła do góry, dlatego miał tak bardzo dużo pułapu. Najlepsi dunkerzy potrafią wyczuć ten moment, ten timing. Gdzie są najwyżej, żeby kończyć wsad? Łokieć od Vince'a Cartera. Powinna być 50. W dzisiejszych czasach pewnie by nikogo to nie ruszyło, ale wtedy nikt nie wiedział, co się w ogóle stało. No po prostu gość zrobił tomahawka łokcia. To nawet nie chodzi, że on wsadził łokieć. Patrzcie, on zakurwił ten łokieć. Widzicie to? Patrzcie, jak on kontroluje nabieg. Patrzcie, ile miał zapasu. Widzieliście, jak piłka przejebała w parkiet? Nie, że wcisnąć łokcia, zawiesić się łokciem i pokazać ludziom, hej, zrobiłem łokcia. Przyjebał tomahawka i tak powinno to być wykonane. Derrick Jones Jr. Pod nogą od boku deski, ale panie Derricku, oczywiście można dać dziesiątkę. No ale rok wcześniej czy 2 lata wcześniej robił ten sam wsad od boku tablicy i to jeszcze lepiej według mnie, a na tym konkursie mieliśmy również 360 skupa od Aarona Gordona, według mnie mocniejszy i trudniejszy wsad do wykonania. Spadłem kolejny raz, 360 z koziołka. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem ten filmik na YouTubie z tym wsadem, to sobie tak tłumaczyłem, kurwa, coś jest nie tak, niemożliwe, że można mieć takie sprężyny w nogach. Trzeci wsad pod nogą Jordana. No i właśnie. Ocenialibyście za każdym razem ten wsad na dziesiątkę? No myślę, że w końcu nie. Dwight Howard 2009, osobiście bym tu nie dał dziesiątki. Wiecie dlaczego? No jest to zwykły wsad dwoma rękami, a kosz nie pojechał na taką wysokość, jak miał pojechać. Miał być 12 feet, a nie dało się go wyżej podnieść. Terence Stansbury, czyli self-pass, taki do góry, do ściągnięcia dwoma rękami. Bardzo płynnie, bardzo ciekawie. Musiałbym się odnieść do całego konkursu. Czy to by była 50? Kolejny taki windmill od Jordana, ale ten nie jest taki, a może jest, bardzo podobny do tego, którego komentowaliśmy wcześniej. Gordon w tym roku, w tym konkursie, co tutaj robił, to było nieporozumienie. Wykurwił z kozła takiego Jay Richa dwoma rękami, gwoździa, to musiała być 50. No i LaVine, windmill z osobistego, jaki by nie był, przykurczony, chujowy, brzydki. Widziałem ładniejszy oczywiście. To jest windmill w konkursie wsadów NBA z osobistego. Musowo oceniony na dziesiątkę. No bardzo pokraczny, no.
Też nie będę oczekiwał nie wiadomo czego. O jeden z tych wsadów, który nie wydaje się trudny, a jest świetnie wykonany. Slingshot od deski. Idealnie go naciągło, świetny gwóźdź, 50 jak najbardziej. I widzicie, kolejna paka od Derricka Jonesa Jr., 2017 rok, potem był 2020 i tu ściągnął z jeszcze wyższa. Tutaj mogła być 50 jak najbardziej. W 2020 roku przy takich wsadach, co tam widzieliśmy, ja bym się troszkę jednak zastanowił. McGrady. McGrady naprawdę był przekozakiem. Zajebista 360 pompka na wprost kosza, do jajec głęboko, poniżej jajec nawet. No chyba że macie jaja do kolan, no to możecie aż tam ściągać. Josh Smith, windmill nad Kenyonem Martinem. Naprawdę fajna paka i ogólnie Josh Smith był przekozakiem, również jeśli chodzi o wsady meczowe. W konkursie wsadów, tym tutaj, który wygrał, zajebiście, w kolejnym dał dupy. Scoop od Aarona Gordona. Patrzcie, ile jest wsadów od Aarona Gordona. Dopiero niektórzy może go docenią, co on zrobił dla konkursu wsadów. Wprowadził grę wideo po prostu do konkursów. Wszystko w pierwszych próbach. Niesamowity scoop, idealnie wykonany, odległość, podanie, maskotka. DeMar DeRozan z showstopperem, ze wsadem, który zobaczył na filmiku od Worma i również pierwszy raz w historii NBA świetnie wykonany, 50 jak najbardziej, ale niestety tego konkursu nie wygrał. To jest taki strasznie dziwoląg, bo tu jest aż przesadzony ten push-off. Dwoma rękami skok przez kozła. Nie, dla mnie to nie jest dziesiątka. Dominique Wilkins od deski, pompka. Ja bym dał dychę. Aaron Gordon kolejny raz, 180 nad stojącą osobą. Takie coś jak robi Lipek, tylko że tutaj Gordon naprawdę zakurwił gwoździa z zapasem. Idziemy dalej, Steve Francis, taki klasyk jedną ręką. Lubię takie wsady. Jeszcze w tamtych czasach jak najbardziej niewysoki gość. Fajnie noga wyprostowana w prawo. Troszkę brakło mi tu takiego gwoździa. Jason Richardson 360 windmill z alley-oopa. No kurde, dziesiątka. Jak najbardziej. Ale jak lekko, jak stylowo. Bledsoe 2013 Reverse Windmill, pamiętam wszystkie wsady na pamięć. Zajebiście wykonał. Czysto, mega. W ogóle co Clippersi mieli wtedy pakę. To szkoda w ogóle gadać. Griffin. Dobra, idziemy dalej. 360 Windmill od Josha Smitha. No ładnie wykonany, ale czy dziesiątka, nie wiem. Patrzcie tu, 2006 rok. Wy się teraz jaracie.
Wy się teraz jaracie, jak na FIBie dają za plecami.
Kurwa, 2006 rok. 20 lat temu. Ludzie. Dobra, 20 lat temu za plecami od Iguodali, 50 jak najbardziej. A teraz self-bounce windmill od tyłu tablicy. Dziesiątka jak najbardziej. Oladipo również to samo, 540, co robił kto? Mac McClung. No również według mnie 50. No kurde, Szacun, jeszcze w tych butach miałem te buty chujowe, były do obrotów, jak niepojęte. To jest jeden z tych wsadów, o których aż nie wiem, co powiedzieć. Zobaczył go u Gaja Dupuy, który robił tą pakę. No, reverse za plecami. Strasznie ciężkie, ale jaka odległość, jak... I to jeszcze jest paka na otwarcie konkursu. Kurwa, absurd. Jaki poziom konkursu można sobie wyobrazić, jak to jest pierwsza paka? Jak najbardziej dziesiątka za tamto. A za to już nie, bo to jest po prostu T-double up nad trzema osobami. Zakurwił, no zakurwił, ale nie. Tutaj mamy windmilla, ale żeby zrobić windmilla jak Wilkins, to jeszcze trzeba troszkę popracować. I samo ubranie koszulki dla mnie nie jest wystarczające. Podoba mi się styl, odległość i tak dalej, ale nie to. To jest również przemocarna paka. Gerald Green miał tutaj czoło nad obręczą. Pompka od boku tablicy. Przeskurwol był z niego. Oh! To jest również paka na otwarcie konkursu. Kosmos. Jason Richardson. Z czym? Nie z czym, tylko sikam, pamiętajcie. Z windmillem, perfekcyjnie wykonanym gwoździem windmillem z narzutu. 50? No może nie. Gerald Green, 2007 rok, nad alstarowym stoliczkiem. Windmill również dla mnie nie dziesiątka. Windmill od boku deski Demara DeRozana. Czy ja wiem, czy dziesiątka? Ogólnie ten konkurs nie był jakiś zamicyjny, więc mógł być. Pod nogą deski Kennetha Farieda, 2013 rok. Tak, z jednej nogi nie widziałem wcześniej od boku deski. Reverse windmill Aarona Gordona. Tak, według mnie paka na dziesiątkę. No i była oceniona oczywiście na dziesiątkę. Ale i tak nie wygrał tego konkursu. No słuchajcie. Zach LaVine, 2016 rok, pod nogą tyłem dwoma rękami nabiegane zza kosza. Również według mnie dziesiątka, chociaż nie jest to taki fancy dunk jak poprzednie w tym konkursie. Bardzo mocna 360 od Wilkinsa, Jerome Kersey z reversem. No te wsady wiadomo, jak się teraz kontrastuje te starsze wsady do tych najnowszych, no to widać bardzo dużą różnicę. Strasznie mocny windmill z kozła od Jasona Richardsona. Oni wtedy losowali wsady, jakie mają robić. Uuu, Jones, akurat cały konkurs miał chujowy, ale ta 360 była ikoniczna i mocarna i wygrał jakimś cudem. Oczywiście z Richardsonem, który spudłował wsad. Scoop od LaVine'a. No to był ciekawy scoop, bo wcześniej zobaczyliśmy pierwszy raz scoopa z dwóch nóg, a zaraz zobaczyliśmy z pierwszego scoopa z jednej nogi, ale tak to powinna być dziesiątka. Pod nogą z dystansu. Myślę, że z dwóch nóg i self bounce, fajna sylwetka, mogła to być dziesiątka. Mitchell? Fajnie wykonane. Ja pamiętam, że on wtedy wsad zmienił jakiś na ten i naprawdę z mocą przeokrutną zajebał.
Prosty wsad, ale mogła być dziesiątka jak najbardziej. Terence Stansbury. Spójrzmy. On dużo ma tych wsadów podanych do siebie, ale nie, nie jest to dla mnie dziesiątka. Fred Jones jedną ręką z narzutu. Nie, no panie, nie, nie dałbym za to dziesiątki. Gerald Wilkins, czyli brat kogo? Dominika, ale nie, dla mnie to nie była dziesiątka. 3-6 za plecami. He! Widzicie, nie pojawił się ten wsad jeszcze na konkursie wsadów kolejny raz. 3-6 za plecami, jak zrobił Terence Ross w 2013 roku. A teraz 17-letni Piotrek Zawiślak robi to samo na wymiarze. Kosmos. 180 windmill z narzutu od Howarda. Troszkę taki przykurczony, ale może być to również dziesiątka, bo nigdy wcześniej nie wykonał. Double up od Aarona Gordona. Nie, no właśnie tu nie powinna być dziesiątka, tylko dlatego, że on double upa już zrobił rok wcześniej, a tu chciał chyba zrobić z łokciem, ale niestety za długie przedramię i ciężko się robi wsady z łokciem. Larry Nance, dwie piłeczki. Taki wsad będzie pewnie z obrocikiem, o ile dobrze pamiętam. Tak jest, dokładnie ten. Również to jak najbardziej mogło być na dziesiątkę, bardzo kreatywny na tamte czasy wsad z bardzo dużym zapasem. No, mógł jeszcze tam w międzyczasie kebaba opierdolić w powietrzu, tyle było zapasu. 360 od Milesa Bridgesa. Szczerze, fajny wsad. Może być dziesiątka, ale jakoś tak kurwa dziwnie, lekko na styku wykonany. No i on skoczył bardzo pionowo do góry. Nie było odległości. Derrick Jones Jr. z double upem nad dwoma osobami. No właśnie. To był dużo lepszy double up niż to, co widzieliśmy potem od kogo? Od. Czekajcie, bo ktoś dzwoni, a zaraz sobie dokończymy. Halo? Dentystka dzwoniła, czy przyjadę? Oczywiście, że przyjadę, bo muszę sobie zrobić nowe zęby. Idziemy dalej. Tap dunk reverse od McClunga. Pomimo tego, że był to push-off, dałbym dziesiątkę, bo jednak no, kilka elementów się tutaj na to złożyło. I to tapnięcie, i nawet ten ruch był w miarę obszerny, bo no, z push-offa tutaj oczywiście wyciągał piłkę do góry, no i nie zabił ludzi pod spodem. Drodzy Państwo, czy ja właściwie przerwę sobie zrobiłem na jedną paczkę na koniec? A teraz, który z tych wsadów był najlepszy według Was? Który nie powinien być 50? No i dzięki wielkie za dzisiaj. Co wam mogę więcej powiedzieć? Jakiś żarcik opowiedzieć? Nie, dobra, bo mam taki żart w głowie, że jak opowiem, to mi zbanują kanał na YouTubie. Na razie, siemanko.